Summer has come and passed. The innocent can never.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Spotykamy się dzisiaj z okazji przypadającej w tym roku 25. rocznicy obrad Okrągłego Stołu oraz pierwszych prawie wolnych wyborów do Sejmu i Senatu. Na początek zapraszam na krótką prezentację przedstawiającą historię Polski powojennej. Po zakończeniu II wojny światowej Polska dostała się pod wpływy Związku Radzieckiego, który wprowadził siłą w naszej ojczyźnie komunizm. Większość Polaków była przeciwna nowemu systemowi. Jakiekolwiek próby protestów były siłą tłumione. Ludzie byli zamykani w więzieniach, zabijani, nie mogli mówić tego, co myślą. Gospodarka była w opłakanym stanie. Fala protestów ogarnęła cały kraj. Polacy domagali się zmian społecznych i gospodarczych. Władze podpisały porozumienie ze strajkującymi. Na czele strajkujących stał Lech Wałęsa. W 1989 roku doszło do spotkania przedstawicieli rządu z opozycją. Były to tak zwane obrady Okrągłego Stołu. Ustalono datę wyborów do Sejmu i do Senatu. 4 czerwca 1989 roku przeprowadzono w Polsce wybory do Sejmu i Senatu, w których zwyciężyła Solidarność.
Nie dało się już po prostu powstrzymać tego wszystkiego, co było, a przede wszystkim wielka, ogromna zasługa naszego papieża. To on właśnie w 79 roku na placu w Warszawie powiedział te słowa: niech stąpi Duch Święty na tą ziemię, na tą ziemię właśnie. I chyba właśnie staje się cud. Społeczeństwo zaczyna się budzić, zaczyna coraz bardziej domagać się.
No i dochodzi do niby tych wolnych właśnie wyborów. Uproszono mnie z Ligi Polskich Kobiet. Koleżanki też tam były, nauczycielki, chodziły za mną, prosiły mnie: no pani Regino, pani się na to nadaje, no pani Regino, niech się pani zgodzi, mamy wysunąć kandydatkę. Moim kontrkandydatem był z Solidarności pan Marek Jurek. Frekwencja tych wyborów była bardzo duża. Społeczność właśnie nie tak jak dzisiaj, tylko chciała tej wolności i rzeczywiście 4 czerwca pierwsza tura wyborów już pokazała olbrzymie zwycięstwo Solidarności. I utwierdziła to druga tura. Te 161 miejsc w 100% zajęła Solidarność. To są pierwsze demokratyczne wybory w Europie, w krajach wschodnich. I 4 czerwca został uznany za ten dzień wolności, za dzień demokracji obywatelskiej.